Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie, dzisiaj na place wybiegło słowo piękne jak honor i męstwo, słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać, ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać w wolnym kraju pośród wolnych ludzi.
Do roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego Rzeczpospolita była dużym krajem rozciągającym się od Morza Bałtyckiego aż do Morza Czarnego. Była jednym z największych państw ówczesnej Europy. Niestety przestała istnieć, ponieważ w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, a potem tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym doszło do trzech kolejnych rozbiorów, w czasie których trzy zaborcze mocarstwa, nasi sąsiedzi, Austria, Prusy i Rosja, zagarnęły i zabrały po kawałku polskie ziemie, te, które od wieków należały do nas.
Przez cały okres zaborów Polacy nie ustawali w wysiłkach o odzyskanie niepodległości i obronę tożsamości narodowej. Był to zarówno czyn zbrojny, jak i codzienne, uporczywe przeciwstawienie się zarządzeniom zaborców.
Ostatnim etapem w walce o niepodległość Polski był okres pierwszej wojny światowej. W sercach Polaków pojawiła się nadzieja nadejścia wolności. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy, odziani w mundury wrogich armii, zmuszani byli strzelać wzajemnie do siebie. Walczyli i ginęli w obcych armiach z wiarą, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość i szli na wojnę wierząc, że spełnią ich się marzenia.
Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć, wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż ta łza w oku, po cóż serca bicie? Tobie winien miłość, a ojczyzny życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka. Polska mnie zrodziła, z jej piersi wyssałem. Być ojczyźnie wiernym, a kochance stałem. I choć przyjdzie zginąć w ojczystej potrzebie, nie rozpaczaj, dziewczę, spotkamy się w niebie.
Marzenia Polaków o wolnej ojczyźnie zaczynają się urzeczywistniać. Józef Piłsudski tworzy pierwszą kompanię kadrową, a następnie staje jako komendant na czele pierwszej Brygady Legionów Polskich.
Najświeższe wiadomości! Z Krakowa wyruszyła pierwsza kompania kadrowa! Najświeższe wiadomości! Najświeższe wiadomości!
Żołnierze, skończył się dla was czas pokoju. Teraz pełna gotowość. Przed wami leży ziemia ojców naszych od ponad stu lat w niewoli. Przyszliśmy, by ją wyzwolić. Jesteśmy pierwszym regularnym oddziałem Wojska po Polskiego, jaki pojawił się tu od ponad pół wieku. Przyszliśmy, nie odejdziemy, aż Polska będzie wolna!
Noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Grają im służby, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Warszawo, słyszysz, Warszawo, w gruzach legł stary świat, potrząsnął chustką krwawą u twych więziennych krat. Starego miasta zaułki wdarł się armatni huk, płyną i płyną skądś pułki, drżą okna i tętni bruk.
I słuchaj, jak w farnym kościele wielki uderzy dzwon. Idą legiony mściciele, idą ze wszystkich stron.
Ruszyli dla świętej sprawy, gdy rozkaz wodza padł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad.
A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel, bo wciąż na jaw widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrosła z naszej krwi.
Kurier Warszawski, Kurier Warszawski, Stany Zjednoczone oznajmiły, że Polska powinna zostać wolna, niepodległa i zjednoczona.
A teraz znowu nam się jęła marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć i siać, i zbierać do własnego gumna. A teraz znowu nam się śni polskie państwo, co mu za pieczęć już nie będzie trumna.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z takiej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Kto cię wołał, legionisto? Kto cię wołał w bój?
Wołała mnie polska matka, każda wioska, każda chatka, abym szedł na znój, abym szedł na znój.
Kto cię wzywał, legionisto, abyś rzucił dom?
Wzywały mnie krzywdy, bóle, za kajdany, za niewolę. Nie pomścić cię wstyd, nie pomścić cię wstyd.
Pacierz, stary krzyż znak wiary, oko sióstr myśl ofiarna i ten biały ptak, orzeł biały ptak.
Bóg cię prowadź, legionisto, na ten wielki trud. Niech zadzwoni Zygmunt z wieży, niech zwycięstwa wieść przybieży.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska huta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nam życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nam życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi, wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, Strzelecka gromada. Na stos rzuciliśmy nam życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nam życia los, na stos, na stos.
Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, wielka radość, koniec pierwszej wojny światowej. Tymczasem na ziemiach polskich rodzą się pierwsze zalążki niepodległego państwa. Polacy nie siedzą bezczynnie.
Dodatek nadzwyczajny, dodatek nadzwyczajny! W Lublinie powstaje pierwszy rząd! Dodatek nadzwyczajny!
Chłopaki w Warszawie i Łodzi rozbrajają Niemców. Sam widziałem, sam widziałem.
Tak, tak, to prawda, ja też widziałem. Przed Grandem zerwano oficerowi epolety.
Ludzie na ulicach śpiewają, z Mikołajem skończone. Pójdziem na Wilhelma odbić Wielkopolskę, co gnębi szelma.
Chłopaki, wolność! Nareszcie wolność, wolność!
Dzisiaj wielka jest rocznica.
jedenastego listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Te szczęśliwe chwile, radość z odzyskania niepodległości tłumiły jeszcze przez jakiś czas walki o granice Nowej Polski. We Lwowie za broń chwycili kilkunastoletni chłopcy, nasi rówieśnicy. Lwowskie Orlęta w ich historii sprawił, że o wiele za wcześnie wkroczyli w poważne, dorosłe życie. Wielu z nich przedwcześnie życie straciło.
O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi, mamo, chwal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Mamo, czy jesteś ze mną? Nie słyszę twoich słów, w oczach mi trochę ciemno. Obroniliśmy Lwów, zostaniesz biedna sama. Baczność za Lwów, cel, pal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. Ach, nie płacz nad twym synem, że za ojczyznę padł. Z krwawą na kurtce plamą odchodzę dumny w dal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ta data zajmuje w naszej świadomości szczególne miejsce. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. Przywiązanie do tej, co nie zginęła, pozwoliło wychodzić nam z najtrudniejszych opresji, stawiać czoło poważnym problemom narodowym. Niech przedstawione fakty, teksty, melodie pomogą zrozumieć proces kształtowania się naszej państwowości. Wspominajmy, jak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walki idei wyłoniła się Polska.
Kiedy nagle raz zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz.
To jest
Gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem.
Gdy zobaczysz płowe wrzosy rozbłyskane w kroplach rosy.
Kiedy drogi mieści w życiu żyto srebrne przy księżycu.
Ujrzysz biało krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry grały, obce orły na proporcjach, rozsypywał przy ognisku niemnożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ścigienny wznosił modły, opatrywał ust Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna, i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, Żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Dziękujemy za uwagę.
Chciałbym podziękować wszystkim wykonawcom za tą prawdziwą, żywą lekcję historii i pamiętajmy, jutro jest dzień jedenastego listopada, święto dla nas bardzo ważne. Świętujmy więc wszyscy. Także dziękuję wszystkim za takie uczestnictwo i skupienie. Pamiętajmy jeszcze, że tak jak już ktoś powiedział przede mną, ta wolność, którą Polska uzyskała, nie jest nam dana na zawsze. Także każdy z nas na swoim, że tak powiem, stanowisku, czy uczeń, czy nauczyciel, czy pracownik, czy żołnierz, musi wykonywać swoje obowiązki, żeby po prostu zachować tą wolność Polski. Dziękuję bardzo.
Proszę się rozejść.
Masz moją zgodę i nie ma problemu. Z każdą duperelą to trzeba się zabezpieczać. Także Czarek, macie zgodę i wszystkiego najlepszego.